Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olech z Polish Fighters, a moim gościem jest Ion Surdu, mistrz organizacji Oktagon M M A w kategorii półśredniej. Cześć, siemano.
<laughs> Siemano, siemano.
No to mistrz na, na pewno brzmi dumnie, ale przechodząc od razu do samej walki, no ty nie byłeś faworytem, no ani ekspertów, ani bookmacherów. E, powiedz mi, jak generalnie ci się walczyło i czy Kaik Brito czymkolwiek cię zaskoczył? No bo ty od razu, moim zdaniem, bardzo mocno wszedłeś w ten pojedynek.
Ja nie wszedłem bardzo mocno w pojedynek. Um, oglądałem moją walkę od razu po, po, po walce, doszedłem do, do hotelu i miałem na telefonie, oglądałem. E, nie wszedłem bardzo mocno, wszedłem, no, plus na początku nie czułem, jeszcze nie, nie mogłem czuć dystansu i no, czekałem, czekałem dużo, ale to była przygotowana akcja i kiedy poczułem, to po prostu to nie było, że myślałem, że to zrobię albo coś takiego, to po prostu był refleks i no, dobry refleks, który sprawdził się po, po trzech miesiącach przygotowania. My robiliśmy to cały czas, cały czas robiliśmy tą akcję, nawet przed, przed wyjściem do klatki też robiliśmy z trenerem Markiem tą akcję i wchodziło. I to było po prostu w mięśniach.
Wchodziło. No to weszło, tak jak powiedziałeś, weszło to idealnie. No zrobiłeś wielką, wielką sensację, ale właśnie to jak y, powiedziałem wcześniej, to, że nie byłeś faworytem, to dawało ci taką dodatkową motywację, żeby pokazać im, co, co znaczysz w tej organizacji.
E, wiesz co, nie, ja nawet nie wiedziałem, no, nawet nie patrzyłem, że jestem faworytem, nie jestem faworytem, ja po prostu wszedłem, ja od pierwszego, pierwszej sekundy, pierwszego momentu ja czułem się jak, jak mistrz i ja zawsze, jeśli patrzysz tak, to i na wywiadach i wszędzie, gdzie gadałem i to wszystko, to ja, ja czułem się i ja zawsze w mojej głowie byłem mistrzem, ja zawsze miałem ten pas, to po prostu, tylko po prostu wszedłem do walki, wziąłem z tego pasa do domu i tyle, to nie było coś, nie, no, w mojej głowie tyle razów ja byłem w tej walce, że, że, <laughs> że inaczej nie miałem, nie mogło to być i po prostu ja poszedłem tam wziąć swój pas.
<laughs>
To nie było tak, że ja poszedłem wziąć, nie wiem, jego pas albo coś takiego. To był mój pas, który od pierwszego dnia w oktagonu w mojej głowie ja byłem mistrzem i krok po kroku doszedłem do tego momentu, kiedy miałem walczyć o ten pas i po prostu poszedłem i wziąłem swoje i tyle. To, to wiem, że on był mistrzem, ostatnim mistrzem i jakby on bronił pas, ale to nic się nie zmieniło dla mnie. To jeśli byłem, był wszystkich byłem e, underdogiem, to dla mnie jeszcze lepiej. <laughs> No tak.
<laughs>
Ja po prostu wchodziłem i robiłem swoją robotę, nie patrzyłem na kurce, nie patrzyłem na, na ludzi i ja po prostu patrzyłem na, na Brito, studiowałem go, patrzyłem co, co będzie, co robię i po prostu nie zaskoczyło mnie nic, niczego. Zaskoczyło mnie dlatego ci, tem, że wszyscy mówili, że jest bardzo szybki, a ja wiedziałem go w, w slow motion, także tym zaskoczył mnie. <laughs>
Pierwotnie twoim przeciwnikiem miał być Amiran Gogoladze w starciu o pas. Został zmieniony i z nim został Kaik Brito. Czy właśnie biorąc pod uwagę to, to według ciebie dla twojej kariery to będzie dużo, dużo więcej, dużo więcej znaczyło? Tak jak powiedziałeś, Kaik był mistrzem, mistrzem oktagonu, gdzie tego pasa tam nie stracił w walce. No i tak, no mi się wydaje, że na pewno takie zwycięstwo jest dużo bardziej wartościowe niż, niż Gogoladze, no, który też jest świetnym zawodnikiem oczywiście.
E, tak, Gogoladze jest bardzo dobrym zawodnikiem, ale w tym samym momencie jak skalpel to jest bardziej, bardziej lepszy dla mnie Kaik Brito, dlatego że no, był mistrzem, nie, nie stracił pas, był, walczył w Contender Series, no, walczył trzy rundy z gościem, który teraz ma trzy zero w U F C, wiesz, przegrał z nim. No, także jak po mnie to tak, w moim topologii to lepsze, lepiej wygląda Kaik Brito czym Amiran Gogoladze. No, plus, plus jeśli patrzysz tak, to w jeden rok to pokonałem pierwszych dwóch właścicielów pasów w, w oktagonie w kategorii siedem siedem, także ja potrzebowałem pięć minut, żeby pokonać dwóch właścicielów <laughs> w jeden rok.
Tak, tak. <laughs> Ty po tej walce zostałeś nagrodzony bonusem. Czy to też właśnie, czujesz, że też właśnie zostałeś doceniony fajnie, fajnie przez organizację? No i też na pewno te pięć tysięcy euro się przyda.
No oczywiście, że się przyda pięć tysięcy euro, zawsze się przyda, plus no, przychodzą święta i, i się bardziej będą się sprzedać, przydać, ale no, od razu nawet po, po nokautu poszedłem od razu do właścicieli i mówiłem, że chyba tym razem nie, nie oszukujcie mnie, dlatego że ostatni raz w Pradze to dali, dali bonus Marku Mazuku, no a jak po, po mnie wszyscy mówili, że mój knockout był bardziej zasłużony za, na ten bonus, ale to co mam do zrobienia? Teraz ja po prostu mam walczyć, znokautować i, i czekać na bonus. No tak, takie zrobiłem. <laughs>
<laughs> Ion, powiedz mi, co dalej teraz, bo e, chyba, chyba w zeszłym tygodniu miałem okazję rozmawiać z Bojanem Veličkoviciem, twoim dawnym rywalem, zwycięzcą turnieju w siedem siedem. On powiedział, że zwycięzca tej walki nie będzie jego kolejnym rywalem, bo też ponoć chodzą słuchy, że któryś z was lub oboje dostaliście propozycję walki w turnieju do osiem cztery i czy to jest już jakiś kierunek, bo słyszałem to z dwóch źródeł, że jest taka, jest, jest taka opcja, tym bardziej, że twój, chyba twój kolega Mahmud Muradow nie będzie brał udziału w turnieju, taką też słyszałem plotkę.
Nie wiem. <laughs>
A chciałbyś? A chciałbyś zawalczyć, chciałbyś zawalczyć w turnieju, czy w ogóle były jakieś w ogóle wstępne rozmowy, żebyś tam wystąpił?
Wiesz co, e, chciałem, bo oczywiście, że chciałem, dlatego że chcę, no jeśli będzie taka propozycja, to nie będę odmówić sto procent, dlatego że nie jestem mały, taki mały, mały zawodnik w siedem siedem, jest dosyć duży, mogę mówić tak, jeden z największych w naszej kategorii i myślę, że będę, będę nie jeden z mniejszych w, w osiem cztery kilogramów i jeśli, jeśli będzie taka oferta, to myślę, że, że tak, a jeśli będzie ten game changer, to myślę, że coś tam się wydarzy. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeśli będą ogłaszać, to może być, nie wiem, ja zrobię jakiś przypał, żeby, żeby wzięli mnie. To, to jest bardzo dużo, dużo pieniędzy i plus bardzo, bardzo fajne wyzwanie dla mnie, dlatego że w ostatnim Game Changeru to ja śleta, no, po pierwszej walce był double knockdown i nie mogłem pokazać nic, a teraz czuję się, czuję się dobrze, czuję się w moim domu w oktagonie i jak ja mówiłem za dawno już, że, że Dracula Time się zaczynało i właśnie myślę, że jeśli będzie okazja, to będę, będę iść tym Game Changer, jeśli nie, to po prostu będę bronić pas. I myślę, że pierwszy, kto, z kim będę bronić, to będzie na moim wizerunku, to jest Velickovic.
Tylko chyba na niego będziesz musiał trochę poczekać, bo on, no on niby już ma rywala, tak, tak mi powiedział. Już jest jakaś, no ponoć mówił, że dwóch, miał propozycję dwóch rywali. No i ja się go zapytałem, czy wiesz, czy nie zmierzysz się w którymś z was, no bo to jest naturalne, że cię
Nie, ja na razie, na razie nic nie, nie gadaliśmy z Oktagonem, na razie nic nie wiem. E, po prostu odpoczywam siebie i nie wiem, może być w grudniu coś tam będzie wiadomo na koniec, kiedy będzie ta ostatnia, ostatnia gala, dlatego że ja idę do, do Roniego, do narożniku.
I może być tam będziemy gadać z właścicielami oktagonu i z wszystkimi, zobaczymy, jakie plany dalej, plus no też po walce na razie jeszcze nie gadałem z moim menedżerem, co i jak, jakie plany, także na razie nic nie wiadomo, ale no ja chcę, jeśli będzie okazja, sto procent pójdę do, do Game Changeru, jeśli nie, to po prostu będę, będę bronić swój pas.
Mhm. E, powiedz mi, czy no, wszyscy wiemy, że w Ankosie brakuje trenera Andrzeja, ale czy ma to na ciebie jakiś wpływ? No wiadomo, jaką postacią jest Andrzej Kościelski, jaki, jakim jest trenerem, jaką jest, jakim jest w ogóle, w ogóle człowiekiem dla, też dla swoich zawodników. Czy to, czy to ci bardzo uwierało w, przy, w przygotowaniach? I czy Michał Andryszak się e, spełnia jako head coach?
<laughs> No słuchaj, trenera ciężko zastąpić z kimś, bardzo ciężko, dlatego że on ma swoją aurę, ma swoje doświadczenie, ma swoje wszystko, ale w tym samym momencie no trenera już nie ma tam ile, dwa miesiące, całe przygotowanie moje było bez trenera, ale w tym samym momencie no my robimy swoją robotę, jesteśmy e, zawodowcami i wiemy, co mamy do zrobienia i mamy sparring partnerów i mamy wszystko, co potrzebujemy w, w Ankosie.
Tak, no.
No, trener, nie ma trenera, ale jest gdzieś tam z tyłu i mamy, mamy kontakt, no, pani Ania ma kontakt z nim i przekaza cały czas, co się dzieje, jak się dzieje i to dalej i odwrotnie. Także trenera nie ma, ale jest trener. <laughs> No i w Ankosie jest bez zmian.
Mhm.
Ciężka praca, ciężka praca, dużo sparring partnerów, chłopaki przychodzą z, z wszędzie i naprawdę, naprawdę tak to nic się nie zmieniło. Wiesz, no, no po prostu działamy, działamy, działamy i tyle.
A powiedz mi, jaki tak na ten moment jest jakby twój sportowy cel? No bo trzeba powiedzieć, tak jak powiedzieć, no w oktagonie, no poza, poza tą przegraną z Paterno i w, mm, z Veličkovićem w turnieju, no to masz bardzo cenne, cenne zwycięstwa, czy to z Lohore, czy teraz z Brito, wcześniej z Kozmą też byłem, byłem mistrzem. Czy U F C to jest jakiś cel, w który ty celujesz, czy na przykład jakby się pojawiła oprócz tego Game Changera propozycja pójścia przykładowo do kontendera, czy byłbyś po prostu chętny?
Eee, powiem ci tak. U F C nie jest celem teraz. Wiem, że w oktagonie mogę dosiągać troszeczkę więcej e, pieniądzów na razie, dlatego że ja, no, jesteśmy realistami, ja nie jestem pierwszej młodości, teraz mam dwadzieścia dziewięć lat, ja teraz wchodzę na pik. No, także jeśli sto procent będzie i są tam już rozmowy o U F C, e, napisali mi po walce, no, plus jeśli będę jeszcze wygrywać, to sto procent będzie oferta od U F C, ale na razie ja nie mam planów do U F C. Może być będzie za rok, dwa, ale w tym samym momencie teraz nie chce mi się U F C, dlatego że ja buduję swoją markę tutaj, wiem, że mogę zarabiać więcej, więcej tutaj, czym iść do U F C. W U F C jest tak, że albo strzelnisz, albo nie. A ja mam, no wiesz jak to jest, kariera zawodowca to jest bardzo krótka i jeśli, jeśli w swoją pikie nie walczysz kiedy trzeba i nie walczysz z kim trzeba, żeby zrobić swoje nazwisko i zarabiać ile, ile trzeba, to potem już jest ciężko. Potem będziesz walczyć na galach no-name'ach albo po prostu być trampoliną do, do młodych zawodników i zawalczyć tam za, nie wiem, dwa, trzy, pięć tysięcy euro. A ja tak to nie chcę, wiesz. Ja chcę zawalczyć do, nie wiem, trzydzieści cztery, czterdzieści pięć, trzydzieści pięć lat i w trzydzieści pięć lat mówić dziękuję bardzo, ja już swoje zawalczyłem i będę robić to tylko dlatego, że kocham i lubię i tyle. No, że na razie, na razie nie mam planów do, do U F C, na razie mam plan zostać w oktagonie i budować bardziej swoją markę tutaj i, i tak, ale zawsze nigdy nie mów nigdy, wiesz jak to się mówi.
Mhm. Już zmierzając... No dokładnie, no tak.
No, ja na razie tylko, ja tylko wchodzę na, no, nie wchodziłem jeszcze do piku mojej kariery, także myślę, że w, w moją pikie będzie jeszcze trzy cztery lata, od teraz trzy cztery lata to ja będę na pikie kariery, także dużo się może się wydarzyć w trzy cztery lata. Patrz, no ja jestem ile, półtora roka w, w oktagonie i no, dwa lata jestem w oktagonie, półtora, no i dużo się zmienia, także z roku na rok, z walki na walkę może się zmieniać bardzo, bardzo dużo i jestem otwarty na wszystko, tak mogę mówić.
I... Tak. Mhm. Już powoli zmierzając do końca, no tym razem ci odpuszczę pytanie o porównywaniu K S W do tego, na które odpowiadałeś pięćset razy chyba w wywiadach, więc to już odpuścimy, ale, ale, ale wspomniałeś Roniego Paradisera, że będziesz u niego w narożniku. Jak ty ogólnie oceniasz jego rozwój jako zawodnika? Bo ja pamiętam, jak on miał pierwszą walkę z Iwanem Buchingerem, wtedy tak naprawdę nikt go nie brał trochę na poważnie, no, było gadanie, że słaby zawodnik i tak dalej. Też minęło trochę, trochę czasu i, i Roni wyrasta na jednego no, z poważniejszych zawodników, jeżeli chodzi o wagę lekką w Europie. No to już, już mówię o takim ścisłym, ścisłym topie. I jak oceniasz Jak ta, jak ta walka z Keitą, no, który też jest poważnym zawodnikiem, może wyglądać?
No słuchaj, Ronnie każdy rok z walki na walki on robi bardzo duży progres. Jest, z walki na walki jest inny zawodnik. No plus on ma ile? Dwa i pół lata u nas w Ankosie i w dwu, dwa i pół lata jak on przyszedł, to robił w ogóle taki progres, że, że jest imponujący. No plus ma taki, ma bardzo dobry mentality do, do walek. Pierwsza walka przegrana z Keitą, ale przegrana też na punktach dwa lata temu, albo nawet więcej, no przed, przed, przed przyjazdem do, do Ankosa. No, a Ronnie to już jest inny Ronnie teraz. Po walce z Keitą Ronnie jest inny. Keita został tą samą plus minus. A Ronnie to już jest potwór. Ja mogę mówić, że jeśli Ronnie będzie trafić, to Keita poleży. No, menta, mentality to Ronnie ma lepszą teraz.
Pójdzie spać.
Bardzo, bardzo lepszą. I będzie walka bardzo ciężka, będzie walka mocna, ale myślę, że Ronnie może skończyć walkę w każdym minucie, w każdym sekundzie. Ili na punktach, sto procent. No. Co do Roniego to tak, no teraz myślę, że jest pierwszy w czołówce, w pierwszych trzech zawodnikach na, na Europie w siedemdziesiąt kilo, sto procent.
Na pewno. Bez wątpienia. Wydaje mi się, że tak no obok Saladina Parnasa, no to można go spokojnie, spokojnie, spokojnie go stawiać.
No. Spokojnie, można spokojnie. I patrz, jaki progres po ostatniej walce z Keito, z Keitą, on ma ile? siedem zwycięstw.
No tak.
No, także
I to z mocnymi zawodnikami, nie? Większość z nich, więc to...
i zawodnikami z pierwszej, z pierwszego eszalonu. To nie są zawodnicy, którzy po prostu są zawodnicy. Są zawodnicy bardzo dobrzy. No. Także Ronnie dwa lata temu był inny Ronnie. Teraz jest inny Ronnie. I dla mnie to jest po prostu motywacja. On ma dwadzieścia siedem lat i on ma trzydzieści walek, dwadzieścia walek tylko w oktagonie. To jest po prostu coś, coś niesamowitego. <laughs>
To za dwa lata będzie miał, wiesz, pięćdziesiąt chyba, nie?
No, no, w takim tempo to, to powiem ci, że jest, jest coś, no. Tak. Także
Okej, z mojej... No mów.
no, myślę, że teraz ma bardzo wielkie szanse wziąć ten turniej i rewanż i bronić pas.
Okej, z mojej strony to już będzie wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
Chcę po prostu bardzo dziękować wszystkim kibicom, wszystkim fanów, wszystkich ludzi, którzy oglądają mnie, oglądają nas, wspierają nas, wspierają mnie. Dziękuję bardzo, że ludzie z Polski tak, tak ciepło mi przyjęli tutaj tutaj w Polsce i oglądają i interesują się mną, to bardzo, bardzo mi miło. No, dziękuję, że jesteście, dlatego że jeśli by nie, nie bylibyście, to, to my nie, nie walczyliśmy, także bardzo dziękuję i widzimy się dalej.